Na pewno znacie to miejsce, nie jeden z Was tam był podczas jazd na kursie prawa jazdy. Chodzi oczywiście o wyspę w Pogwizdowie Nowym, a obecnie w Rzeszowie. W związku z przebudową tego miejsca od niedawna zmieniła się tam organizacja ruchu. Wreszcie i nie trzeba tam zawracać z wykorzystaniem wyspy. Zobaczcie to miejsce. Znajdujemy się na ulicy Myśliwskiej z ograniczeniem prędkości do 50 km na godzinę. Zbliżając się do skrzyżowania i wykonując manewr zmiany kierunku jazdy w prawo, należy pamiętać, aby zawczasu wyraźnie włączyć kierunkowskaz, a po wykonaniu manewru wyłączyć. Tutaj najczęściej możecie otrzymać polecenie od egzaminatora, aby zawrócić z wykorzystaniem infrastruktury drogowej przy użyciu biegu wstecznego. Może być to brama, boczna droga czy też pobocze. Po wykonaniu zawracania zbliżamy się do skrzyżowania i wykonujemy manewr zmiany kierunku jazdy w lewo. Zwróćcie uwagę na znak nakazu. Następnie ustawiamy pojazd przy krawędzi wyspy, oczywiście bezwzględnie musimy się tu zatrzymać. Znak stop. Pamiętajcie, aby to było przy linii bezwzględnego zatrzymania z włączonym kierunkowskazem.
I to wszystko, nic strasznego. A tymczasem, zmierzając ku końcowi, udostępniajcie nagranie wszystkim osobom, znajomym, które myślą nad zrobieniem prawka, jak i w trakcie robienia kursu. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę oraz subskrybujcie kanał Auto Turbo. Wpadnijcie również na stronę internetową oskautoturbo.pl, tam dowiecie się o aktualnych kursach i promocjach. I na koniec oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Auto Turbo. Trzymajcie się, cześć!